Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci ciekawe funkcje telefonu Realme 14 Pro Plus. Pierwszą ciekawą funkcją, o której muszę wspomnieć, jest to na pewno tył telefonu, który jeżeli jest biały w odcieniu perłowym, zmienia kolor na niebieski, jeżeli ma kontakt z zimnym powietrzem lub wodą lub śniegiem, wszystkim co jest zimne. Na pewno bardzo ciekawe rozwiązanie. To jest chyba pierwszy telefon na świecie, który wykorzystuje właśnie coś tego typu, jak zmienno kolorowe plecki telefonu. Następną ciekawą funkcją tego telefonu jest aparat, który posiada aż 120-krotny zoom, co jest bardzo ciekawą funkcją, jeżeli chodzi o telefon w tak niskiej półce cenowej. Jeżeli chodzi o kolejne ciekawe funkcje, to na pewno możemy wspomnieć o edycji zdjęć. Na przykład wejdziemy sobie w edycję i tutaj chodzi mi konkretnie o gumkę AI, ponieważ jest to bardzo dobre narzędzie. Na przykład zdecyduję, że chcę usunąć tę butelkę Fanty. Zaczekamy teraz chwilę i telefon uzupełnił sam tło, co jest tutaj akurat było dla niego trudne, ponieważ miał ścierkę, gąbeczki oraz podłogę. I teraz nawet jak wkleję, przywrócę poprzedni obraz, to wygląda, jakby ta Fanta była wklejana, a nie była tutaj oryginalnie. Wygląda teraz, jakby to był oryginalne zdjęcie, więc Realme naprawdę bardzo dobra robota, jeśli chodzi o wymazywanie obiektów. Tak samo możemy spróbować ze spryskiwaczem, który teoretycznie też wygląda, jakby był wklejany. Możemy spróbować z trudniejszym obiektem. Wymażmy mikrofon. I tutaj troszeczkę zostało, ale myślę, że też dobrze, nieźle poszło tej funkcji. Możemy spróbować jeszcze raz. Może teraz pójdzie lepiej. Zobaczymy. Jest trochę inaczej. Nie jest to najlepiej, ale trzeba pamiętać, że to jest trudny obiekt, którego nie da się tak do końca obrysować. Zobaczmy teraz z kablem.
I kabel też został ładnie usunięty. Myślę, bardzo ciekawa funkcja, bardzo dobra, bardzo dobrze zrobiona. Jeśli chodzi o telefon za 2,5 tysiąca złotych. Jest to naprawdę bardzo dobra funkcja, jeśli chodzi o taki telefon. Dobrze. Na pewno mogę wspomnieć o trybie podwodnym, ponieważ telefon posiada ochronę IP69, więc możemy zanurzyć go w wodzie i wykonywać zdjęcia. A po wyjściu z tego trybu telefon sam oczyści głośniki z wody. O, za wcześnie puściłem. Następne ciekawe funkcje znajdziemy w ustawieniach. Wybieramy sobie teraz laboratorium Realme i tutaj jest ciekawa funkcja, czyli pomiar tętna. Jest to na pewno niedokładne, super bardzo, jeśli chodzi o faktyczny pomiar tętna. Wątpię, żebym miał teraz 120 uderzeń na minutę, ale <laughs> no nie wiem. W każdym razie jest to ciekawa funkcja. Jeżeli ktoś nie ma smartwatcha, czy nie ma zwykłego miernika tętna, no to jest to na pewno ciekawa funkcja. Będziemy mogli sobie tutaj się tym pobawić. No zobaczymy jeszcze raz. Może faktycznie skoczyło mi tętno. O, może źle przyłożyłem. O, skoczyło znowu. Albo to mu skacze od mówienia. <laughs> Ale bardzo ciekawa funkcja. Chyba też nie ma telefonu z pomiarem tętna. Możemy też sobie włączyć tryb podwójnego audio, czyli dwie pary słuchawek podłączonych jednocześnie. Tutaj też możemy sobie włączyć oczywiście wyrzut wody z głośnika. Dobra funkcja, jeżeli zamierzamy faktycznie zanurzać telefon. Zobaczmy następne ciekawe funkcje. Ułatwienia dostępu i wygoda. I zobaczmy rozpoznawanie ekranu AI. Tutaj po przytrzymaniu dwóch przycisków mamy coś takiego jak w Galaxy AI, czyli telefon skanuje ekran. No nie wiem, czy się włączy, czy się nie włączy.
Chyba nie działa w ustawieniach, ale... A, bo to... A nie, aplikacja. Chyba nie działa w ustawieniach. Ale no chodzi o to, że przytrzymujemy dwoma palcami, telefon skanuje ekran i możemy, nie wiem, na przykład wyszukać coś czy przetłumaczyć na ekranie. Mamy inteligentną pętlę. Ta opcja akurat działa, już się nią bawiłem. Przytrzymujemy sobie, robimy sobie na przykład zrzut ekranu i teraz przejeżdżamy na bok i tutaj mamy koło wyboru aplikacji. Jak sobie przytrzymamy na strzałce do góry lub w dół, to możemy kręcić aplikacjami. Te aplikacje możemy wymieniać sobie tutaj w ustawieniach i na przykład chcemy przenieść do Google'a, więc wybieramy sobie Google i teraz możemy wybrać, czy chcemy zapisać to zdjęcie, czy chcemy wyszukać to zdjęcie, czy chcemy wyjść sobie z powrotem do koła wyboru aplikacji i na przykład jednak wrzucić to do map. Puszczamy i przenosi nas właśnie z tym zdjęciem do aplikacji. Tutaj możemy właśnie wymieniać te aplikacje. Mamy też pasek boczny wysuwany. Tutaj mamy aplikacje różne, do których możemy szybko przejść. Alerty na żywo, czyli dynamiczna wyspa tutaj wokół kamery. Ciekawą funkcją jest tryb jazdy jednośladem. Jest to tryb, który jeżeli włączymy, wtedy upraszcza nam tak jakby telefon. Mamy nawigację, muzykę, kontakty, telefon oraz ostatnie kontakty. I nie mamy nic, co nas bardzo rozprasza na telefonie. Możemy się skupić na jaździe. Oraz właśnie jest to taki prosty tryb, że jeżeli byśmy jechali, trzepałoby, bo byśmy jechali po dziurach na przykład, no to jest nam łatwiej trafić na przykład w dzwonienie telefonem, czy nawet w samą muzykę. I wybieramy sobie zakończ, jeżeli skończymy właśnie jechać. Jest to też fajne. Możemy też włączyć zaplanowane włączanie tego trybu. Ciekawą funkcją jest ten też Zen Space. Jest to taki trochę tryb nie przeszkadzać, ponieważ w zwykłych trybach tutaj możemy opuścić ten tryb w każdej chwili. Możemy sobie ustawić właśnie pracę, czy naukę, czy dodać jakiś swój własny tryb. Ale jeżeli włączymy Deep Zen, nie będziemy mogli wyjść z tego trybu, dopóki sam się nie skończy. Nie będziemy dostawać żadnych powiadomień. Wszystkie aplikacje będą zablokowane oprócz aparatu i będziemy mogli tylko odbierać połączenia i wykonywać połączenia alarmowe. Po włączeniu tego trybu włączy się taka spokojna muzyka, a my właśnie nie będziemy mogli nic zrobić, tylko tak na dobrą sprawę się zrelaksować. Tutaj to trwa minutę, ale możemy zmienić zawsze na dłuższy czas. Możemy też zmienić tło. Może być niebieskie, żółte czy czerwone. Zademonstruję, jak to działa.
Teraz jest właśnie odliczanie i przez minutę możemy się zrelaksować. Możemy tutaj wyłączyć muzykę, jeżeli nie chcemy muzyki, ale możemy sobie też włączyć i posłuchać muzyki. Tutaj mamy właśnie aparat, jakbyśmy chcieli go włączyć, ale on wycisza muzykę. I czekamy sobie, aż odliczanie się skończy. I po zakończeniu tego trybu możemy sobie właśnie tutaj mieć, mamy taką kartę, możemy ją chyba zapisać. No, nawet zapisaliśmy chyba tą kartę. Tutaj możemy sobie włączyć Zen przez kolejne 20 minut. I możemy też udostępnić właśnie tą kartę tutaj, co jest tutaj. Możemy ją sobie też zedytować. Możemy zrobić zdjęcie, czy wybrać zdjęcie. Zgaduję, że to będzie chyba zdjęcie tła. Czy tak? Dokładnie. Zdjęcie tła. Ciekawa funkcja, muszę przyznać, na zrelaksowanie się. Mamy też ciekawą funkcję, ona jest tutaj, w dźwiękach i wibracjach. Zjeżdżamy w dół i jeszcze troszeczkę chyba w dół. Tak, tutaj. Dźwięk holograficzny. Jest to bardzo ciekawa funkcja. Po włączeniu tej funkcji możemy ustawić automatyczną lub niestandardową. Jeżeli ustawimy niestandardową opcję tutaj, możemy sobie wybierać jedną z opcji, na przykład alarm i tak dalej. Możemy też klikać tutaj. I teraz zmieniamy sobie ułożenie dźwięku. I ta funkcja polega na tym, że jeżeli mamy założone słuchawki, to dźwięk dochodzi do nas z tego miejsca, które ustawimy. Na przykład teraz alarm będzie do mnie dochodził po lewej stronie, za mną, gdzieś tam na dole. Jeżeli sobie wybiorę, tutaj są mapy, mogę na przykład przenieść mapy na tył też, ale po prawej stronie i przenieść też w dół.
I teraz może być trochę wyżej. I teraz po mojej prawej stronie za mną będę słyszał asystenta, który mnie prowadzi w nawigacji. Możemy tak samo ustawić film 2, film 1, muzykę. Tu jest czat głosowy akurat w grze, ale jest tutaj też muzyka, którą też możemy sobie przestawić. Jest to według mnie bardzo ciekawa funkcja. Myślę, że odczucia podczas korzystania z czegoś takiego będą na pewno bardzo ciekawe, więc na pewno radzę spróbować. Ja sam też spróbuję. No tutaj mamy funkcje czuciowe, ale to jest już akurat zwykła opcja odnośnie wibracji przy dotykaniu telefonu. Oczywiście mamy też zmiany tapety i stylu, ale ciekawymi funkcjami w Realme jest na pewno to, że możemy zmieniać sobie kolor systemu, na jaki chcemy. Mogą to być już wyróżnione kolory, czy niestandardowy kolor, który chcemy ustawić. Może to być kolor też dostosowany do tapety. Zmieniamy też odciski, animację odcisków palców lub podświetlenie krawędzi. Mamy też gesty w powietrzu, co też jest ciekawą funkcją. Właśnie mamy takie gesty, że wystawiamy rękę przed ekran i na przykład machamy w dół, aby przewinąć w dół, do góry, żeby do góry, w lewo czy w prawo, żeby przecofnąć czy przesunąć. Jest to na pewno też ciekawa funkcja. I tutaj jeszcze mamy na przykład opcję czysty głos, który będzie odfiltrowywał hałasy z otoczenia w momencie, kiedy będziemy rozmawiać przez telefon, co ułatwi nam na przykład komunikację. I myślę, że to wszystko z takich ciekawszych funkcji, jakie ma ten telefon, które mogłem tutaj przedstawić. Jeżeli byłem pomocny, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Ja się żegnam, zapraszam do innych filmów. Cześć!